W lekcji Mapowanie doświadczeń pokazywałam Ci dwa narzędzia, które pomagają lepiej zrozumieć perspektywę biznesową. Dla przypomnienia pokazywałam Ci Stakeholders Map, czyli mapę interesariuszy, i Context Map, która z kolei pozwala lepiej zrozumieć otoczenie firmy, różnego rodzaju zdarzenia, trendy, potrzeby, to co się dzieje u konkurencji, czy na przykład regulacje prawne, które trzeba mieć z tyłu głowy. Dziś pokażę Ci kolejne narzędzia pomocne zarówno w zrozumieniu perspektywy biznesowej, jak i w tworzeniu strategii nowego produktu. Pierwsze narzędzie nazywa się Business Model Canvas, stworzone przez Alexa Osterwaldera i przedstawia ono model biznesowy firmy, czyli to, jak ona funkcjonuje. Mamy tu takie obszary jak segment klientów, czyli grupy ludzi lub innych podmiotów, do której firma kieruje swoją ofertę. Tu możesz podać na przykład, czy jest to rynek masowy, a może jakaś nisza, a może konkretny typ odbiorcy i tak dalej. Mamy również propozycję wartości, czyli zestaw produktów i usług, które firma sprzedaje swoim klientom. Dzięki poprzedniej lekcji znasz już narzędzie, które pomoże Ci taką propozycję wartości zdefiniować. Kanały dystrybucji opisują, jak docierać do klientów i jak dostarczać im swoją ofertę. Mamy też relacje z klientem, czyli to, jakie typy relacji chcesz nawiązać z danymi segmentami. Strumienie przychodów, czyli to, jak firma zarabia, jakie ma źródła zarobków. Zasoby, czyli kluczowe zasoby niezbędne do działania. Kluczowe czynności, czyli to, bez czego ten model po prostu nie zadziała. Mamy też kluczowych partnerów, czyli dostawców i partnerów niezbędnych w prowadzeniu biznesu. No i struktura kosztów, czyli wszystkie koszta, jakie generuje ten model biznesowy. W materiałach dodatkowych podaję link do wideo, w którym zobaczysz Business Model Canvas na przykładzie Nespresso. Drugie, podobne narzędzie, które chcę Ci pokazać, nazywa się Lean Canvas. Nazwa tej kanwy pochodzi od metody Lean Startup Erika Riesa. Gdy Business Model Canvas mocno skupia się na pełnej strukturze, Lean Canvas mocniej kładzie nacisk na problem i propozycję rozwiązania. Zbiór informacji jest bardzo podobny, pojawia nam się tutaj jednak pewna nowa, ważna sekcja, czyli kluczowe metryki, czyli co będziemy śledzić, testując swój produkt. Jak widzisz, mamy tu też problem, który zaobserwowaliśmy oraz rozwiązanie. Pozostałe bloki są zaś dosyć podobne jak te, które możesz znaleźć w Business Model Canvas. W materiałach dodatkowych znajdziesz nagrania, które pokazują Lean Canvas na przykładzie Ubera, Airbnb i Google. Dołączam również materiał porównujący ze sobą obydwa narzędzia.
Znasz już mnóstwo narzędzi, które pomogą Ci zrozumieć istniejącą strategię biznesową lub stworzyć nową dla powstającego produktu. Wiesz już, jak za pomocą persony, Empathy Map czy Customer Journey Map zebrać najważniejsze informacje z perspektywy użytkownika. Wiesz też, jak uporządkować najważniejsze informacje z perspektywy biznesowej. W tym pomoże Ci Lean Canvas, Business Model Canvas, Context Map czy Stakeholders Map. Znasz też Value Proposition Canvas, które pomoże Ci powiązać wiedzę o użytkowniku i jego potrzebach z elementami produktu i stworzyć propozycję wartości. Wiedza utrwalona na tych narzędziach to mocny fundament i drogowskaz, który pomoże nam zaprojektować produkt. Do tych materiałów warto wracać w trakcie tworzenia produktu, przypominając sobie najważniejsze informacje. Tymczasem, skoro research i porządkowanie wiedzy już za nami, pora rozkręcić wyobraźnię i zabrać się za kreatywną burzę mózgów. W kolejnej lekcji pokażę Ci kilka sposobów, jak w krótkim czasie wygenerować mnóstwo pomysłów, zarówno solo, jak i w trakcie warsztatów zespołowych.